Ekoplaneta.
Za nami jubileuszowa dwudziesta edycja Ekowystawy w Pietrowicach Wielkich. Kuba Pochwyt, witam i zapraszam na audycję Ekoplaneta, w której ponownie wracamy do tego dużego wydarzenia z ekologią w roli głównej. Poprzednio rozmawialiśmy między innymi z wójtem Pietrowic Wielkich Adamem Wajdą oraz starostą raciborskim Grzegorzem Swobodą, którzy opowiedzieli nam o idei tego wydarzenia. Naszym rozmówcą był również Bronisław Karasek, radny Sejmiku Województwa Śląskiego i zarazem przewodniczący Komisji Środowiska i Gospodarki Wodnej, który zwraca uwagę na fakt, że samorząd województwa śląskiego na tematy związane z ochroną środowiska kładzie szczególny nacisk.
Oczywiście samorząd województwa śląskiego w dwa tysiące siedemnastym roku podjął uchwałę antysmogową i ja jako przewodniczący komisji w tym czasie, bo również pełniłem funkcję przewodniczącego Komisji Środowiska i Gospodarki Wodnej, działaliśmy właśnie w tym kierunku, żeby ta uchwała została podjęta. I w tym roku mamy w planie, w programie posiedzeń komisji właśnie podsumowanie tego, co, jakie efekty osiągnęliśmy przez to wprowadzenie tej uchwały antysmogowej, bo naprawdę efekty są imponujące. No, nie byłoby tych efektów, gdyby nie współpraca wszystkich środowisk i samorządowych, i te działania edukacyjne, proekologiczne, no i wsparcie finansowe Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, no i środki zewnętrzne.
Początki ekowystawy w Pietrowicach Wielkich miały miejsce ponad dwie dekady temu. Pierwsze edycje tego wydarzenia doskonale pamięta posłanka na Sejm R P Gabriela Lenartowicz. Czy to dobrze, że ekowystawa po tych latach przerwy wróciła do Pietrowic Wielkich?
Oczywiście, że dobrze. To był pomysł tu lokalny. Ja właśnie opowiadałam, jak pierwsze ekotargi się odbywały na takich betonowych płytach z kablami elektrycznymi w deszczu. Jak sobie to przypomnę. I potem żeśmy razem z, jeszcze z wójtem Wawrzynkiem, ale ówczesnym już sekretarzem Adamem Wajdą wymyślili, ja byłam wtedy w sejmiku radną, wymyśliliśmy właśnie ten projekt, czyli tę halę, tu adaptację tych obiektów, adaptację, modernizację byłej roszarni pod hasłem rewitalizacja terenów poprzemysłowych, łącznie z wyposażeniem w tę scenę ze środków unijnych. Tu chyba ponad pięć milionów euro chyba zostało zainwestowanych, także mamy wash and go. Unia Europejska, ekologia i praktyka, i technologia. I to są właśnie targi, targi, które odpowiadają, pietrowickie, które odpowiadają na autentyczne potrzeby społeczne, bo one wyrosły z tych potrzeb i po tłumach widzimy, że nadal tak jest, ale jednocześnie są taką, takim praktykowaniem ekologii, która ma wymiar nie tylko fizyczny, ale i praktyczny, ale i ekonomiczny, bo to jest taka ekologia, która oszczędza nam nie tylko środowisko, ale i kieszenie.
Ważną częścią tegorocznej ekowystawy była konferencja edukacyjna pod patronatem Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, podczas której eksperci poruszali takie zagadnienia jak termomodernizacja budynków, audyty energetyczne, magazyny energii, domy pasywne czy ogród przyjazny środowisku. Z nami jest pan Mateusz Pindel, prezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie prezesie, dlaczego warto organizować takie wydarzenia jak Ekowystawa, czyli ta impreza, podczas której spotykamy się w Pietrowicach Wielkich?
Przede wszystkim jest to znakomita okazja do prezentacji właśnie nowych technologii, nowych rozwiązań związanych z poprawą szeroko rozumianego środowiska, jak również prezentacja możliwości finansowania tych różnych nowych technologii przez instytucje publiczne, między innymi właśnie przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach.
Do rozmowy z Mateuszem Pindelem, prezesem Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach, na temat ekowystawy wrócimy w kolejnym wydaniu audycji Ekoplaneta. Wtedy porozmawiamy także z wystawcami, którzy dziesiątego i jedenastego maja pojawili się w Pietrowicach Wielkich. Kuba Pochwyt, dziękuję za uwagę i do usłyszenia.
Eko Planeta. Audycję dofinansowano ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach. Za treści przedstawione w audycji dofinansowanej ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach odpowiedzialność ponosi redakcja.